Zawsze lubiłem czytać creepypasty. Fascynowały mnie historie o nawiedzonych grach, tajemniczych postaciach i przerażających zjawiskach. Pewnego dnia natknąłem się na stronę, która oferowała darmowe pobieranie creepypast z różnych gatunków. Zaintrygowany, postanowiłem sprawdzić, co mają do zaoferowania. Przeglądając kategorie, zauważyłem jedną, która wyróżniała się spośród innych. Nazywała się Pazur i była opisana jako najstraszniejsza creepypasta wszechczasów. Zaintrygowany, kliknąłem na nią i zobaczyłem, że zawiera tylko jeden plik do pobrania o tej samej nazwie. Nie zastanawiając się długo, pobrałem go na swój komputer i otworzyłem. Był to plik tekstowy o rozmiarze 666 kilobajtów. Zawierał tylko jeden akapit, który brzmiał następująco. Jeśli czytasz to zdanie, jest już za późno. Pazur jest w twoim domu i nie ma ucieczki. Jest to istota z innego wymiaru, która poluje na ludzi dla zabawy. Ma kształt wielkiego kota z ostrymi pazurami i czerwonymi oczami. Potrafi przenikać przez ściany i drzwi. Nie słychać jego kroków ani oddechu. Jedynym znakiem jego obecności jest zadrapanie na szyi ofiary. Nie próbuj się bronić ani uciekać. To tylko podkręci jego apetyt. Jedynym sposobem, aby uniknąć jego ataku, jest nieczytanie tej creepypasty. Ale skoro już to zrobiłeś, nie masz szans. Pazur jest tuż za tobą. Zdumiony i przestraszony, odwróciłem się szybko, ale nie zobaczyłem niczego za mną. Pomyślałem, że to jakiś żart albo próba wywołania strachu u czytelnika. Postanowiłem zamknąć plik i zapomnieć o całej sprawie. Ale wtedy usłyszałem coś, co zmroziło mi krew w żyłach. Zadrapanie.